Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak prać brudne pieniądze w Schedule 1. Także na samym początku pokażę mapę, musimy się udać dokładnie w to miejsce. Tutaj jeszcze pokażę, jak ta mapa cała wygląda. My jesteśmy tutaj. Także jak już podejdziemy do tego Race Real Estate, wystarczy, że z nim pogadamy. Wybierzemy drugą opcję dialogową, żeby kupić biznes. I będziemy mieli tutaj w pierwszej kolejności pralnię, która chyba tam 4000 kosztuje, jak się nie mylę. Jeżeli kupimy tą pralnię jako pierwszą, no to będziemy musieli do niej się udać. Ja tutaj się szybko do niej dostanę. Tutaj szybko też pokażę na mapie, gdzie ona jest, dokładnie ta pralnia. Na mapie będzie pokazane, więc nie ma problemu z szukaniem. Także szybciuteńko podejdziemy. Ja tutaj skoczę, żeby nie przedłużać skrótami. Szybko cyknę, ciach, ciach, ciach. Jak już będziemy właśnie w tym laundry, w naszej pralni, podchodzimy sobie do tego staff only, następnie wchodzimy w Manage Business, następnie wybieramy opcję Launder, wybieramy maksymalnie w tej pralni możemy wyprać 2000, także klikamy Confirm i pieniądze nam się biorą. Oczywiście musimy mieć też gotówkę, w gotówce po prostu musimy mieć pieniądze, żeby móc je wyprać. Następnego dnia, jak już nam się wybierze siano, no to po prostu wejdzie nam na konto bankowe i to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!